Święta, święta i po świętach. 2 tygodnie temu obchodziliśmy Boże Narodzenie, a tydzień później świętowaliśmy Nowy Rok. Jednak nie wszyscy w naszym regionie mogli w pełni odpocząć i poświęcić swój czas rodzinie. Łączyć rodzinny czas z obowiązkami musieli m.in. kandydaci w wyborach uzupełniających do parlamentarnego okręgu jednomandatowego Tolna nr 2 na Węgrzech. Nazywam się Dominik Saczko i zapraszam Was w wyborczą podróż na Węgry. Znajdujemy się w Budapeszcie, największym mieście nad Dunajem, w stolicy Węgier. W październiku zeszłego roku, po śmierci wieloletniego posła Árpáda Potápiego, wywodzącego się z rządzącej Węgrami od 15 lat prawicowej koalicji Fidesz-KDNP, w okręgu wyborczym Tolna nr 2 zarządzono wybory uzupełniające do Zgromadzenia Narodowego, węgierskiego parlamentu. Árpád Potápi pełnił urząd posła nieprzerwanie od 27 lat, wygrywając aż 7 wyborów parlamentarnych w tym okręgu z rzędu. Okręg ten, położony na południu Węgier, obejmuje ponad 50 miejscowości, a jego centrem jest miasto Dombóvár. Wybory uzupełniające do parlamentu, zwoływane w trakcie kadencji, są na Węgrzech rzadkością. Są zarządzane w trzech wypadkach: na skutek rezygnacji posła z mandatu, śmierci posła lub jego niezdolności do wykonywania mandatu, np. na skutek wypadku. W poprzedniej kadencji parlamentu, trwającej w latach 2018-2022, w 2020 roku odbyły się wybory uzupełniające w komitacie Borsod-Abaúj-Zemplén. W kadencji trwającej w latach 2014-2018, w 2015 roku w komitacie Veszprém głosowania uzupełniające odbyły się w dwóch okręgach wyborczych.
W tym miejscu chciałbym się zatrzymać i wyjaśnić kilka rzeczy. Bowiem wielu z Was już pewnie się zastanawia. Czym są te komitaty? Jakie okręgi wyborcze? O co tutaj w ogóle chodzi? Śpieszę z odpowiedzią. W wyborach parlamentarnych na Węgrzech wybieranych jest łącznie 199 posłów w dwóch oddzielnych głosowaniach. Pierwsze głosowanie to tak zwane głosowanie z listy partyjnej, które swoim zasięgiem obejmuje cały kraj. Wyborcy w całym kraju oddają głos na jedną partię. Na drodze tego głosowania wybieranych jest 93 posłów. Wybór posłów odbywa się na zasadzie proporcjonalności. Jeżeli jakaś partia na drodze tego głosowania zdobędzie w skali kraju 10% głosów, to przełoży się to na 10% posłów wybieranych z listy partyjnej. Jeżeli jakaś partia dostanie 50% głosów, to dostanie połowę posłów wybieranych na drodze tego głosowania. Drugie głosowanie dotyczy jednomandatowych okręgów wyborczych. Tych jest 106 i rozlokowane są one w 20 komitetach w całym kraju. Komitatach, czyli odpowiednikach polskich województw. W każdym okręgu wyborczym wyborca oddaje głos na jednego kandydata, który kandyduje zazwyczaj z ramienia partii krajowej. Poselski mandat w okręgu jednomandatowym zdobywa ten, kto zdobędzie największą liczbę głosów. Głosowanie to jest podobne do wyborów do Senatu w Polsce. Na Węgrzech obowiązuje więc mieszana ordynacja wyborcza, znana z wyborów do niemieckiego Bundestagu. Naszą przygodę zaczęliśmy w stolicy Węgier. Jednak punktem docelowym podróży jest zupełnie inne miejsce. Po wieczornym spacerze po bajecznym Budapeszcie pora ruszyć w dalszą podróż, na węgierską prowincję. Zabieram Was w podróż do Dombóváru. Dombóvár jest głównym ośrodkiem regionu i parlamentarnego jednomandatowego okręgu wyborczego Tolna nr 2. To niespełna 20-tysięczne węgierskie miasteczko położone w komitacie Tolna. Jest trzecią miejscowością w komitacie Tolna pod względem zarówno wielkości, jak i liczby ludności. Administracyjnie miejscowość graniczy z sąsiednim komitatem, komitatem Baranya. Jadąc do Dombóváru pociągiem z Budapesztu, na miejsce można dotrzeć w ciągu 2 godzin. Obrzeża Dombóváru wypełnione są uliczkami z domkami jednorodzinnymi. W Dombóvárze znajduje się również wiele rzeźb i zabytków, m.in. w miejskim lesie.
Nadchodzące wybory uzupełniające w parlamentarnym okręgu Tolna nr 2 odbędą się 12 stycznia. O urząd posła ubiega się łącznie aż sześcioro kandydatów. Są to Krisztina Csibi, kandydatka rządzącej prawicowej koalicji Fidesz-KDNP, Dóra Dúró z narodowo-konserwatywnej partii Ruch Naszej Ojczyzny, László Takács z socjaldemokratycznej Koalicji Demokratycznej, Pál Ágoston z centrowej partii Era Drugiej Reformy, kandydat niezależny Ernő Wilczek oraz Gábor Harangozó, kandydat niezależny, kandydujący z poparciem Węgierskiej Partii Socjalistycznej. Kampania wyborcza trwa od listopada zeszłego roku. Będąc na miejscu, można zaobserwować, że zaangażowanie partii politycznych w wybory jest ogromne. W mieście roi się od materiałów wyborczych. W reklamowaniu swojego kandydata w terenie przodują koalicja Fidesz-KDNP oraz Koalicja Demokratyczna. Po przybyciu do Dombóváru zamierzam spotkać się z jednym z kandydatów kandydujących w nadchodzących wyborach, aby opowiedział nam o kampanii z jego perspektywy. Kontaktowałem się również z innymi kandydatami, łącznie z czteroma, jednak tylko on odpowiedział na moje zaproszenie. Poznajcie kandydata ery drugiej reformy, Pála Ágostona. Nice to meet you.
Hello, hello, welcome everyone. My name is Ágoston Pál. I run for the MP candidacy here in Tolna 2. I'm from Somogy County, not from Tolna. I live in Lengyeltóti, but my grandpa's family is originated from here. And I also went to high school in Kaposvár, which is really near from Dombóvár. I am an electrician by my job, but I also study political science. In 2018, back then, before the elections or 3-4 months, I joined to the youth part of Jobbik. So I really like the idea of that late Jobbik and the late Vona Gábor, because that kind of a centrist view. I didn't and couldn't and I can't resonate with these radical left or right wing ideas. I'm kind of a centrist myself. I could see every point of view. I would like to build bridges between these sides. I started to study political science, so I wanted to do something also and not just study it. And I saw that there is an NGO, Második Reformkor. I joined in 2020 and I was a part of the NGO throughout these years, and even when I went to work to Sweden.
In 2022, after the elections, when Fidesz won with a really big margin, I were living in Sweden for a few months. I worked there. I started to work here in Hungary, and the company where I started to work got an opportunity to go out to work in Sweden for a project job for 3 months. It was really great. There are <laughs> systems in the world where the humans are in the center. And it was really uplifting moment when I went in and I was kind of a part of a Swedish socialist society. They are keen on giving all the opportunities to everyone, the same opportunities. It really inspired me to come home. Like Széchenyi István, he did kind of the same. It really inspired me to come home and bring that kind of a spirit here to Hungary. But that was not the main reason I came home. The main reason was Második Reformkor, the second Reform Era party. That was my main motive to come home from Sweden. I wouldn't handle the pressure that could give me if I go to abroad without me trying my best here to reform <laughs> Hungary, to lead Hungary to a second reform era. So that's why I'm here in Hungary again, and hopefully I could stay here forever.
What are the most important issues in the region? What are the problems that concern people here? What do you think? What do you see?
We met a lot of people throughout the campaign, and they have a lot of problems. I could tell you that almost everyone said that I had enough. I had enough the hatred. I had enough of this oppression, that they live like slaves. The youth, young boys and girls are going after the high school, they are going to Budapest or they are going to live abroad.
If you get elected, what would you want to change in Hungary, in Dombóvár, in the region?
This candidacy is for not 1 year and a half, because there will be general elections in next year. So this is for this period of time, it's 1 year. So you couldn't do that much in that time. So in my opinion, what they really need and what I can give in this short period is that they really have a voice in the parliament. They really have someone who listens to them, someone who brings their problems to the parliament, to the big scene of the Hungarian politics. And I want them to feel that they really have a voice. And as we were thinking, what could we do, what could we offer to the people here? People here are really polarized, and I think with my win, with our win, as a Második Reformkor, we could show not only to Tolna 2, but to Hungary that there is a real alternative.
Thank you so much, Pál. Thank you for your time and for this interview.
Thank you so much.
Wybory uzupełniające do parlamentarnego okręgu jednomandatowego Tolna nr 2 na Węgrzech już niebawem. Wybory te będą prawdziwym testem mobilizacyjnym dla rządzącej krajem od 15 lat prawicowej koalicji Fidesz-KDNP. Ta bowiem, obciążona skandalami i problemami gospodarczymi kraju, boryka się obecnie z poważnym kryzysem społecznego zaufania. Śledząc tamtejszą kampanię wyborczą oraz będąc właśnie tam, na miejscu, mogłem poznać lokalną politykę oraz problemy regionu. Węgierska polityka jest obszarem mojego szczególnego zainteresowania. W przyszłości będę śledził i relacjonował właśnie Wam inne wybory odbywające się na Węgrzech, a w szczególności te ogólnokrajowe. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do lajkowania, subskrybowania i przesyłania uwag. Pozdrawiam, Dominik Saczko.